Szczechura lewym skrzydłem, Aleks Szczechura, zagranie przed bramkę na 13 sekund przed końcem tercji. Znów obejmują prowadzenie Oświęcimianie. 2-1. Teddy Da Costa. Ruszył Aleks Szczechura w 19 minucie 48 sekundzie. Zagrał przed pole bramkowe do Teddy'ego Da Costy. Ten tylko dołożył. Niepilnowany przed bramką Tomasza Fucika i wydaje się, że choć wszyscy spodziewali się remisu, to na pierwszą przerwę zjadą Oświęcimianie z prowadzeniem. Jeszcze narada sędziów. Tam widzieliśmy ten fruwający kij Aleksandra Junana. Dyskutują Bartosz Kaczmarek, Patryk Kasprzyk nad całą sytuacją. Niecierpliwi się miejscowa publiczność. My oglądamy całą sytuację raz jeszcze. A to tutaj proszę zwrócić uwagę, nie ma tego gola, nie ma tego gola. Jest kara nałożona na Teddy'ego Da Costę, który kijem uderzył w kij Aleksandra Junana i pozbawił narzędzia gry zawodnika GKS-u Tychy. I zamiast gola Teddy Da Costa będzie odsiadywał drugą karę. Dyskusja kapitanów Krystiana Dziubińskiego, Filipa Komorskiego, a Teddy Da Costa opuścił ławkę kar i wyjechał na środek tafli, żeby jeszcze wyjaśnić jakąś sprawę z zawodnikami GKS-u Tychy. Pojawiły się na lodzie też jakieś elementy z widowni. Niepotrzebnie Teddy Da Costa, jako tak doświadczony zawodnik, opuszcza tutaj ławkę kar w sytuacji, kiedy już się na niej znalazł. To też oczywiście podburza jeszcze publiczność. W najgorszym wypadku może doprowadzić do nieszczęścia, bo te rzucanie elementami różnymi to jest potencjalnie zachowanie niebezpieczne. Nie.